Dzień dobry. Dzisiejsza lekcja z Różą specjalnie dla narzeczonych. Kazimierz Przerwa-Tetmajer. A kiedy będziesz moją żoną? A kiedy będziesz moją żoną, umiłowaną, poślubioną, wówczas się ogród nam otworzy, ogród świetlisty, pełen zorzy. Rozwonią nam się kwietne sady, pachnąć nam będą winogrady i róże śliczne, i powoje całować będą włosy twoje. Pójdziemy cisi, zamyśleni, wśród złotych przymgleń i promieni, pójdziemy wolno alejami, pomiędzy drzewa cisi sami. Gałązki ku nam zwisać będą, narcyzy piąć się srebrną grzędą i padnie biały kwiat lipowy na rozkochane nasze głowy. Ubiorę ciebie w błękit kwiatów, niezapominajek i bławatów, ustroję ciebie w paproć młodą i świat rozświetlę twą urodą. Pójdziemy cisi, zamyśleni, wśród złotych przymgleń i promieni, pójdziemy w ogród pełen zorzy, tędy drzwi miłość nam otworzy. Ogród pełen zorzy, gdzie rozwonią się kwietne sady. To dźwięk i zapach i impresja koloru. Obraz malowany kolorem, muzyką i wonią kwietnej lipy. I padnie biały kwiat lipowy na rozkochane nasze głowy. Lipa to znak lipca, wtedy bowiem kwitną lipy. To dziś. Ogrody? Nawiązanie do arkadyjskich ogrodów, gdzie króluje piękno, zachwyt nad światem, miłość, uczucie wiecznej szczęśliwości, spokoju i życia bez trosk. To również hortiterapia. Ogrody, które są nektarem dla serc i symbolem harmonijnego życia w pięknie. Czegóż chcieć więcej? To życzenia dla narzeczonych, a szczególnie dla moich narzeczonych, Klaudii i Tomasza. Niech ten lipcowy czas wzruszeń prowadzi was do szczęśliwego dnia zaślubin, kiedy drzwi miłość wam otworzy.
A kiedy będziesz moją żoną, umiłowaną, poślubioną, wówczas się ogród nam otworzy, ogród świetlisty, pełen zorzy.